Dzień dobry, przyjaciele. Dzisiaj kontynuacja nagrania pod tytułem Koniec teleturnieju Start Przebudzenia, którego naturalną następną lekcją było, co to znaczy, że jestem za wszystko odpowiedzialny, za wszystko odpowiedzialna. Ci z Was, którzy nie słuchali tych nagrań, namawiam do ich odsłuchania, bo dzisiejsze nagranie jest naturalnym cyklem tych dwóch poprzednich. A zatem, przyjacielu, stoisz przed ścianą, na której układ energii to czerwone i niebieskie pudełka. W układzie, którym w podziale, w proporcji, której nie znasz, bo nigdy się tym nie interesowałeś, jak tak naprawdę jest. W obecnie świadomym, wybranym życiu, jaki jest u mnie układ energetyczny, jaki jest podział proporcji energii. Sam podział nie jest clue sprawy, ale kiedy miałbyś tą wiedzę, a wiesz już, że te czerwone pudełka są tymi, które trzeba zneutralizować, tak samo jak i te niebieskie, że energia jedyne czego pragnie, to neutralizacji i powrotu do stanu wyjściowego, do stanu zero. I że energia zrobi wszystko, będzie Ci bardzo, bardzo, bardzo służyła w każdej Twojej decyzji, w każdym Twoim wyborze, aby przywrócić jej stan neutralny, jej stan pełnych potencjałów, początkowych potencjałów. To dobrze by było, żebyś miał ogląd sytuacji i wiedziała, moja przyjaciółko, jak to tak naprawdę u mnie jest. I żebyś wtedy mogła zdecydować, w jakich energiach dłużej będziesz uczestniczyła bądź nie, które ci służą, a które ci nie służą, a które ci się po prostu już znudziły. Jesteś już zmęczona jakimiś dramatami, historiami powtarzającymi się. A zatem jak przyjrzeć się z dystansu swojej ścianie, żeby zobaczyć, jaki worek energii obecnie, teraz, w tym stanie, w jakim jestem, mam do dyspozycji. Tu przytoczę powtórnie ćwiczenie, które wielokrotnie proponuję na swoich warsztatach, na swoich spotkaniach z Wami. Ćwiczenie niskiego murku. Nie jest to mój pomysł, nie ja wymyśliłam to ćwiczenie. To ćwiczenie Adamusa, mego serdecznego przyjaciela. To on mi je podpowiedział.
I ma niesamowitą moc. Bardzo proste ćwiczenie, niezwykle skuteczne. Stosowałam je bardzo długo w swojej wędrówce i ręczę za jego skuteczność i powodzenie. A zatem, co to jest za ćwiczenie? Niski murek. Przypomnę jeszcze raz, że jesteśmy w miejscu, w którym wiesz, moja przyjaciółko, umiłowany przyjacielu, że jesteś odpowiedzialny za wszystko, co wydarza się i wydarzało i będzie wydarzało w Twoim życiu. Jesteś odpowiedzialny za to, jakie osoby są w Twoim życiu, które przyjdą do Twojego życia, które się pojawią w Twoim życiu. Jesteś odpowiedzialny za wszystkie wybory, i te świadome, i te nieuświadomione, których dokonujesz. A te wybory objawiają się potem w energii, która się pojawia. W historiach, zdarzeniach, miejscach, ciałach, czyli szatach ubranych dusz, które się pojawiają w Twoim życiu i w Twoim układzie słonecznym. W sytuacji, która Ci nie służy, bo te, które Ci służą, które lubisz w swoim dotychczasowym życiu, nie będziemy się nimi zajmować, bo nie one Cię przywiodły do tego miejsca i nie z ich powodu słuchasz tego nagrania. Tego nagrania słuchasz dlatego, że są obszary w Twoim życiu, które Ci bardzo doskwierają, którymi po prostu jest Ci ciężko żyć, którymi jesteś już zmęczony, których rodzaj cierpienia tak Ci, przyjaciółko, doskwiera, że chciałabyś coś zmienić. Dlatego słuchasz tego nagrania. A zatem, kiedy czujesz, że tego typu doświadczenie się zbliża, powiedzmy, że jest to niekontrolowana złość, jakiś rodzaj emocji, które z ciebie wypluwa się i nie masz nad tym kontroli, ale każdorazowo później tego żałujesz, z różnych powodów. Może dlatego, że jest ci przykro, że się wyżyłaś na jakimś człowieku naprzeciwko siebie, czy to swoim dziecku, czy to swoim zwierzęciu, czy po prostu przypadkowym przechodniu, albo kierowcy w drugim samochodzie. A może dlatego, że po prostu później masz już taką świadomość, że czujesz, kochana koleżanko, przyjaciółko moja, że źle się czujesz na przykład, tak? Że później odchorowujesz tego typu sytuacje. Może twoja świadomość jest już na tyle wysoka, że widzisz, że to tak naprawdę zmienia takie wybuchy złości czy agresji, czy to słowne, czy to emocjonalne w stosunku do drugiej istoty, powodują, że się po prostu źle czujesz, że to odchorowujesz tak po prostu najnormalniej w świecie. Może już masz na tyle wysoką świadomość i ogląd siebie, ale nie wiesz, jak to powstaje, jaki jest ciąg, jaki jest cykl, w którym się zapętlasz, że to ciągle wraca i wraca i wraca. Co za krąg energetyczny powoduje taki dramat, czy taką historię, którą doskonale znasz, ale z której nie umiesz się wyplątać.
No i do tego służy nam niski murek. Ćwiczenie z murkiem. W chwili, kiedy czujesz, a czujesz, bo do tego masz narzędzie zwane ciałem, żebyś czuła energię, z którą masz do czynienia i co się będzie wydarzało w Twoim układzie słonecznym. Do tego właśnie masz przede wszystkim ciało. Jest Twoim narzędziem do tego, żebyś mogła czuć i mogła dokonać świadomych wyborów na podstawie tego odczuwania. A zatem, kiedy czujesz w ciele, że zbliża się dana sytuacja, że za chwilę wybuchniesz, w myśli, w wyobraźni stawiasz przed sobą niski murek, niski taki nieco poniżej kolan. Taki jak Ci pasuje. Może być z białych cegieł, może być drewniany płotek, może być z pustaków, jak tam Ci pasuje, ale niski. Nie odgradzasz się od całego świata, od całego kosmosu i od wszystkich, tylko stawiasz maleńki murek, który symbolicznie dla Ciebie, Twojej świadomości i dla całej Twojej energetyki mówi: hej, chwileczkę, ja na moment się tutaj troszeczkę wycofam i ja popatrzę, co to się tutaj wydarzy. A zatem w wyobraźni jest przed Twoimi stopami niski murek, nieco poniżej kolan. I obserwujesz, co się wydarza. Nawet jeżeli nie zahamowałeś tej energii. Wybuchłaś, krzyczysz, wściekasz się, płaczesz, nie wiem, kopiesz, tak, w samotności. Krzyczysz w samochodzie na drugiego kierowcę. Ślesz bluzgi z lewa do prawa. Obserwujesz, jesteś za murkiem. Nieważne, czy siedzisz, czy leżysz, to nie ma żadnego znaczenia. Doskonale wiesz, co to znaczy wyobraźnia. Stoisz za małym murkiem, wycofałaś się energetycznie, wycofałeś się za niski murek i obserwujesz całą sytuację. Czyli jesteś w danej sytuacji, ona się dzieje, wrzeszczysz, krzyczysz, czy złościsz się na kogoś, a ktoś na ciebie wtedy na przykład, albo ktoś po drugiej stronie płacze, bo to jest bardzo różnie. Czasem masz do czynienia z kimś, kto ci nie będzie szczędził, jak to się mówi, odda pięknym za a czasem masz do czynienia ze słabszą istotą, która nie rozumie twojego ataku energii energetycznego i na przykład będzie płakała, albo pies, który się schowa pod stół, tak, albo inna historia. Stoisz za murkiem i obserwujesz, co tu się dzieje w ogóle. Starasz się zaobserwować to od tak wczesnego momentu, jak to tylko możliwe. Idealnie, gdyby to był ten pierwszy taki pstryk, kiedy czujesz, że zaraz wybuchniesz, tak? To idealnie by było, żeby to w tym momencie już był murek i już jesteś w pozycji zarówno doświadczającego, zarówno tego, który dokonuje tego zjawiska, czyli, ale też i obserwatora, bo zauważ, że dotychczas pełniłaś czy pełniłeś funkcję tylko dwóch. Bohatera Unikam słowa sprawcy, bo to się nam źle koreluje. Bohatera, czyli tego, kto jest tutaj zaczynkiem danej sytuacji i tego, który odczuwa to, i tego, który to odczuwa. Tylko że dotychczas najczęściej stawiałeś siebie w tej pozycji odczuwającego. Nie brałeś siebie za tego i unikałeś tego, żeby brać siebie za przyczynę danego zjawiska. Tylko a mi się wydarza, a ja to czuję, a to jest okropne, a to jest wstrętne. Ale tutaj nigdy nie stawiałeś siebie jeszcze, albo bardzo rzadko w pozycji unikałeś, no bo to jest fe, to jest straszne, jak to, ja tego nie rozumiem, jak ja mogę tak robić, nie panuję nad tym. Nie stawiałeś siebie w pozycji bohatera, tego, który to rozpoczyna, który to przyciągnął w ogóle do siebie, który pragnie tego typu zjawisk i energii. Więc jesteś i bohaterem, i tym, który odczuwa, i jeszcze dodatkowo murek pozwala ci na to, żebyś był w roli obserwatora, neutralnego obserwatora danej sytuacji. Neutralnego. I teraz nawet jeżeli nie byłeś w stanie postawić się w roli przyczyny danego zjawiska, tylko zawsze stałeś na końcu jako skutek, tak? Odczuwałeś skutki, uczucie, złość, a w ogóle tak mi źle zrobili i tak dalej, albo ona jest okropna, albo ona spowodowała, to ja, tak, ona znowu, nie wiem, nie pozmywała, on tam coś nie posprzątał, tak, dziecko, nie wiem, znowu dostało złą ocenę, albo pies znowu nasikał w kącie, a miał nie sikać, tak, i jest wybuch. No zawsze odczuwałeś skutek, tak? Skutek tego wścieku, tak? Natomiast nie stawiałeś się w roli bohatera tego zdarzenia i przyczyny, ale murek pozwoli ci zobaczyć, że tak, to ty zapalasz lont. I jesteśmy już na tym etapie, że się tego nie boimy. Jesteśmy już na tym etapie, ponieważ wysłuchaliśmy, co to znaczy, że jestem odpowiedzialna za wszystko, co mi się wydarza i wiemy, że to nic złego. Wiemy, że to nic złego, że to jest bezpieczny obszar. Czucia, że jestem odpowiedzialna za to zjawisko, to nie oznacza, o to zaraz mucki, tak? Wiemy, że to jest bezpieczny obszar, wszystko jest w porządku, doświadczamy siebie, tylko to doświadczenie po prostu mi się nie podoba. Stoję sobie za małym murkiem i obserwuję. I obserwuję. Jak jestem obserwatorem, no to mogę bezpiecznie, obiektywnie, z oddali zacząć pomalutku wyciągać jakieś sensowne, konstruktywne myśli i wnioski. Oczywiście pewnie za pierwszym razem Ci się to nie uda, <laughs> chociaż bardzo, bardzo trzymam kciuki, żeby tak było. Ale jeśli będziesz praktykował to ćwiczenie przy tak wielu sytuacjach, które tylko są możliwe, I oczywiście wiem, że będziesz wybierał te tak zwane negatywne sytuacje, bo przecież z tego powodu tutaj jesteś i słuchasz tego nagrania, że chciałbyś rozwiązać te trudne sytuacje, które ci się ciągle powtarzają, wracają jak kręgi w zbożu, non-stop i non-stop, a ty nie możesz zmienić tej pieśni energii, tej pieśni melodii. Mimo że już masz jej serdecznie dosyć, nie wiesz, jak to zrobić, tak? No bo już wiemy, że po pierwsze myślałeś, że nie jesteś ani tym, który gra, ani tym, który zarządza orkiestrą, a tym bardziej nie tym, który pokupował wszystkie te instrumenty i jeszcze zbudował filharmonię. Ale żeby zobaczyć swoją rolę, Pana Boga całego zdarzenia i całej historii, i tej, i tych wcześniejszych, i setek, które miałeś do czynienia o podobnym oddźwięku, o podobnej melodii, to trzeba stanąć troszkę za murkiem. Trzeba stanąć za murkiem i poobserwować, obserwować w zupełnie naturalny, neutralny sposób. Bez osądzania, bez wyciągania pochopnie wniosków, bez stawiania się czy to po niebieskiej, czy po czerwonej stronie, czy energii tak zwanej pozytywnej, czy negatywnej. Po prostu jestem za murkiem i obserwuję. I obserwuję. Do czego Cię ta obserwacja doprowadzi? Ta obserwacja doprowadzi Cię do momentu, w którym będziesz świadomy chwili, w której podpalasz lont. Na początku będziesz myślał o tym w kategorii, kiedy lont się podpala, bo jeszcze wciąż jest Ci trudno pamiętać, że Ty jesteś przyczyną wszystkiego. Ty decydujesz o wszystkim. Ty dokonałeś wyboru, nawet jeśli był to wybór nieświadomy. A zatem murek, niski murek pozwoli Ci najpierw zauważyć, w którym momencie zapala się lont. I co wywołuje tą iskrę? Co wywołuje tą iskrę? A zatem obserwacja pozwoli Ci niejako znaleźć się sekundę, pół sekundy, czasem 2, 3 sekundy przed daną historią, przed danym wybuchem dynamitu. Obserwacja da Ci wgląd w to, co wydarzyło się takiego, że zaiskrzyło i zapalił się lont i było wielkie bum. I rozpierducha, którą tak dobrze znam. Ta wiedza pozwoli Ci rozbroić bombę.
Ta wiedza pozwoli ci świadomie rozbroić bombę. To znaczy, nawet jeśli iskra się będzie pojawiała, znowu, ponownie ktoś ci zajedzie drogę, jak tydzień temu, tak? Czyli iskra się pojawia, ale ty już bombę masz rozbrojoną, ląd już w niej nie siedzi, tryton czy dynamit są całkowicie rozbrojone, unicestwione i tam nic nie wybuchnie. Ktoś ci zajechał drogę, normalnie zawsze się wkurzałeś na maksa, a nawet niektórzy widziałam, że potrafią wyjąć jakąś pałkę albo kij i lać tego kogoś, albo na samochód zbić i jeszcze tego kogoś wyciągnąć z samochodu i też go zbić. Tak bardzo nie widzą swojej orkiestry i swojej energetyki. Więc ty widzisz iskrę, ty wiesz, że to tydzień temu czy wczoraj to była iskra i ona zapaliła bombę, podpaliła ląd. Ale teraz już jej nie podpali. Ty nie rozbrajasz iskry. Nie masz nic do tego, że ktoś zajeżdża ci drogę. Tylko po prostu to już nie zapala twojej bomby. Proste. I branie odpowiedzialności za własne wybory na tym właśnie polega. To jest pierwszy krok. Pozwalasz iskrom iskrzyć. To nie tam koncentrujesz swoją drogę naprawy i wyboru nowego. Tamtego Pana Boga własnej świadomości zostawiasz w spokoju. Nie On jest tutaj obszarem, który ty masz uprawiać. Obszar, który masz uprawiać, to jest gleba twego własnego umysłu. Tylko i wyłącznie. I będzie grzmiało, będą wybuchy, będą gromy, będą iskry wokół ciebie. Ale to ty decydujesz, czy coś w tobie zapalą, czy nie. Ty jesteś odpowiedzialny za wszystko, co się wydarza w twoim życiu. I za skutki tego, co się wydarza. Jeszcze kilka dni temu, kiedy ktoś zajechał ci drogę, kląłeś, krzyczałeś, może otwierałeś okno, puszczałeś bluzki, a może nawet wychodziłeś z samochodu i byłeś chętny do bitki. Albo sobie wyobrażałeś, że <laughs> porządnie tłuczesz mondę drugiemu kierowcy za to, co zrobił.
Uważałeś, że zrobi ci to specjalnie, że taki okropny, że taki wstrętny i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jedno, drugie, trzecie, czwarte ćwiczenie stania za murkiem pokazało ci, że to tylko iskra. Tu był kierowca, który zajechał drogę. Tam była córka, która nie zrobiła tak, jak chciała. I iskra była identyczna. Niczym się nie różniła. Niczym. Niczym, niczym. Tam sąsiad, który za głośno zaparkował samochód. Tu śmieciarka, która nie przyjechała na czas, jej śmieci stały i śmierdziały mi przed domem za długo. I takie tam różne zdarzenia. Wszystko ta sama iskra. Kiedy zaczynasz stać za murkiem za każdym razem, kiedy zbliża się wybuch dynamitu, zauważasz, że iskra tak naprawdę jest taka sama. Nie ma znaczenia, czy to jest kierowca, córka, syn, mąż, partner, pies, śmieciarka. Historia przeczytana w gazecie, a czasem wystarczył nagłówek. Nie ma znaczenia. Zaczynasz zatem odbierać moc tym zdarzeniom. Dotychczas moc i siła była po tamtej stronie. To one miały moc, która wywoływała wybuch dynamitu u ciebie. Kiedy rozbrajasz tą bombę, kiedy widzisz, że iskra za każdym razem jest taka sama, niezależnie od tego, co to jest. I nie ma to związku ani z człowiekiem, ani z istotą, ani z... Po prostu jest to rodzaj iskry, rodzaj energii, która powoduje u ciebie zapalenie lądu. Bomby, która czeka na, tak naprawdę gotowa, uzbrojona, tylko czeka, żeby ją zapalić. Że to ty jesteś tykającą bombą. Nie mówimy tutaj tylko o wybuchach złości. Mówimy też na przykład o sytuacjach, kiedy systematycznie osądzamy osobę za o coś. Na przykład, że są dla nas, nie wiem, no nieuczciwe. Nieuczciwe. Że nas oszukują. Idziesz sobie, chodzisz sobie ulicami i tak sobie masz taką tykającą bombę i tylko czekasz na to, żeby pojawiła się iskra i pokazała, a miałem rację, a miałem rację. Nieuczciwy, oszukał mnie, nieuczciwy, oszukała mnie. Nie mogę ufać, nie mogę ufać, nie mogę ufać. Dokładnie to samo robisz. Stajesz za małym murkiem i obserwujesz, co to jest za iskra. Co to jest za iskra?
Co tu się wydarza? Co tu się wydarza? Co za tykająca bomba jest we mnie, która czeka tylko, żeby tym razem ląd o nazwie miałem rację, nie mogę ufać całemu światu, bo mnie oszukuje. Muszę liczyć tylko na siebie. Co to jest? Co to jest? Nie myśl sobie, że bomba to tylko złość. Bomba to też właśnie to coś. To bomba to wszystko, z czym ci jest źle. Czego nie znasz w sobie. Co pojawia się i powoduje, że nie kochasz ani siebie, ani innych dookoła. Nie masz zaufania do siebie, do innych dookoła, nie rozumiesz. To wszystko są tykające bomby. I do każdej namawiam, żebyś stał za murkiem. Wyobrażaj sobie, umiłowana przyjaciółko, niski murek i oglądaj. Oglądaj z perspektywy obserwatora sytuację. Zaczniesz dostrzegać postrzeganie, które miałaś w sobie, a które doprowadza do powtarzających się sytuacji. Zaczniesz dostrzegać, zaczniesz sobie przypominać, a to dlatego ja mam takie nastawienie, bo każdy na przykład, każda tego typu sytuacja przypomina mi tę sytuację, nie wiem, strzelam z dzieciństwa, kiedy to zostałam oszukana, albo kiedy to ktoś był bardzo nieuczciwy w stosunku do mnie. I to mi się tak zapisało mocno, że ja teraz jak widzę najmniejszy przypominający gest tamtej sytuacji, pół uśmiechu, pół zdarzenia, czegokolwiek, nawet nie jesteście świadomi tego, proszę, namawiam do tego, żeby to oglądać, że nawet, że w danej sytuacji, tej powtarzającej się bombie, my przyciągamy do siebie dusze ubrane w ciała, które zwykle nawet przypominają to coś, co gdzieś tam nam się zapisało historycznie, gdzieś w naszej pamięci. I odtwarzamy ten krąg, i odtwarzamy ten krąg. Nie wiem, nosy mają podobne osoby, policzki mają podobne, włosy podobne, głosy podobne, spojrzenia podobne. A zwróćcie uwagę, naprawdę zwróćcie uwagę, <laughs> że to jest ciągła, ciągła, powtarzająca się historia. Never ending story. Odtwarzasz ten sam krąg energetyczny i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Jak zapętlona muzyka, która rani ci serce i uszy i wszystko, co może być, ale nie wiesz, jak ją zatrzymać, jak ją w ogóle wyciszyć, już nie mówię, że zatrzymać, tylko wyciszyć w ogóle, żeby przestała tak dudnić.
A zatem niski murek. Niski murek jako ćwiczenie, które pozwoli Ci zacząć być świadomym układu energetycznego, który Ci towarzyszy w Twoim obecnym życiu i który w dużej mierze jest oparty na pamięci doświadczeń i historii, które podpowiada Ci umysł. Na tym etapie wydaje Ci się, że pamięć jest do tego, aby pamiętać przeszłość. Większość z nas tu chodzących tak myśli, że pamięć jest do tego, żeby pamiętać przeszłość. A pamięć samej idei powstania pamięci przenośnej powstała do tego, żeby pamiętać, co dzieje się teraz, żeby zapisywało się, co jest teraz. A zatem w prosty sposób, kiedy zaczniesz rozbrajać swoje bomby i zaczniesz zmieniać swoją energetykę, zaczniesz zapisywać nowe dane w swojej pamięci. Twoja energia będzie miała inne potencjały. Zaczniesz zmieniać jej potencjały. Zaczniesz zmieniać układ na swojej tablicy. A zmieniony układ zacznie przynosić Ci zmienione doświadczenia. Zacznie objawiać Ci nową perspektywę doświadczania. A wtedy zauważysz, że lekka zmiana postrzegania, lekka zmiana wyborów, uświadomienie sobie starych wyborów i dokonywanie nowych wyborów konkretnie, bardzo konkretnie zmienia pole doświadczenia Twego życia. A o to nam właśnie chodzi, żebyś powrócił na miejsce tronu Boga własnej świadomości. O to nam chodzi, mój przyjacielu, moja przyjaciółko. Żebyś usiadła na tronie królowej własnej świadomości, na tronie prawowitego króla własnej świadomości, Boga wszechrzeczy, które wydarzają się w Twoim doświadczeniu. I na tym dzisiaj kończymy. Przyjaciele, zapraszam do następnego nagrania. Kalishua.